Zapraszam Państwa na spacer po instalacjach artystycznych, które pokazujemy w ramach festiwalu Narracje. Niektóre z nich znajdą Państwo od razu, niektóre przy pomocy mapki. Wszystkie one mają za zadanie skierować Państwa wzrok na miasto, w którym żyjecie od wielu lat i zobaczyć je w trochę innym niż zwykle świetle. Festiwal rozpoczął się największą instalacją, instalacją Doroty Walentynowicz na budynku Zieleniaka. Była takim sejsmografem ruchu ulicznego miasta Gdańska.
Myśmy spróbowali także wyjść naszymi galeriami do ludzi. Mieliśmy otwarte drzwi, żeby ludzie z zewnątrz po prostu mogli wejść, mimo tego, że było bardzo zimno w środku przez to. Praca Katarzyny Józefowicz jest bardzo narracyjna. Tematem festiwalu było miasto i to, co się dzieje w mieście, i też człowiek w przestrzeni miejskiej, a także człowiek na świecie, tak jak w instalacjach Charlie'ego Nilsona, człowiek w naturze.
Jest to materiał z takiego miejsca w Boliwii, które przez większość czasu jest solną pustynią, natomiast przez 2 miesiące pory deszczowej zmienia się w totalnie surrealistyczny krajobraz. Człowiek jest tutaj kontrapunktem, takim punktem oporu wobec przyrody.
W Galerii Tubi możemy zobaczyć wideoinstalację Neringi Naujokaite Rot. Postaci, które przemieszczają się po Dublinie, oddalają się bądź przybliżają do siebie. W momencie, kiedy się przybliżają do siebie, buduje się napięcie, znika gwar całego miasta. Na ten moment ja na przykład najbardziej czekałam.
We are the Dämmstoff Mafia and we produce things that nobody needs but everybody wants to have. This is the famous face mask, and you can put it in your face, and here are printed some famous people on. <laughs> It is a voodoo puppet with needles, but the special on this voodoo puppet is that it gives you luck. This gloves in different colors and different sizes, and it's a three-finger glove, so you have always warm fingers in the winter time.
And the work is exploring the idea that with the mind, we are able to control the light effect with the ball. Blue is to bring closer, blue. <laughs> Red is to push. And if you grind your teeth a bit, you can make it go green, which is the facial recognition. So the installation is using LED technology to create this light effect, and it's measuring EEG signals from the mind as well as facial gestural recognition.
Und darüber bin ich auf die Idee gekommen zum Thema Schwelle, Übergang räumlich gesehen, architektonisch gesehen und aber auch von der Geschichte, also geschichtlich gesehen, psychologisch und religiös.
Powstał temat próg. Próg w znaczeniu historycznym, psychologicznym i też w znaczeniu tego właśnie przejścia z jednego wymiaru do innego.
Takim ogromnym sukcesem tegorocznej pierwszej edycji narracji było nie tylko połączenie sił artystów, ale też połączenie sił najróżniejszych instytucji czy animatorów, którzy włączyli się w organizację poszczególnych wydarzeń.
My też trochę się czujemy jako część pokazania tego miasta z innej strony, ponieważ dopiero co zaczynamy i mamy nadzieję, że tak samo jak ten festiwal, tak samo ten koncert będzie pewną nową jakością.
What thoughts I have of you tonight, Walt Whitman? As I walk down the highway under the trees, with a headache, self-conscious, looking at the full moon, in my hungry, shopping and fighting for impetus. I went to the nearest supermarket, dreaming of your remuneration. What peaches and what penumbras, whole families shopping at the night, eyes full of husbands, wives in the avocados, babies in the tomatoes. And you can see a Lorca, what you doing down there by the water, by the water.